Dzień dobry. Dzisiaj na warsztacie bardzo ciekawa konstrukcja, wzmacniacz BASF D-6075, ale spotykany też pod marką NEC. Wzmacniacz całkiem prosty, jak widać podstawowe regulacje. Fajną rzeczą jest wyposażenie wzmacniacza we wskaźniki mocy wyjściowej. Także utrzymany w takim czarnym kolorze, tu lekkie uszkodzenia. Urządzenie całkiem pokaźnej wagi, dosyć sporych rozmiarów. A zaraz zobaczymy, jak wygląda ścianka tylna. Tak wzmacniacz prezentuje się od tylnej strony. Podstawowy zestaw gniazd wejściowych, dwa wejścia gramofonowe, wejście tuner dodatkowe, jedna pętla magnetofonowa. Co ciekawe, wzmacniacz wyposażony jest w zworki, które umożliwiają włączenie korektora w tor lub wykorzystanie go jako przedwzmacniacz lub samą końcówkę mocy. No nieszczęśliwym rozwiązaniem jest zastosowanie tego typu zacisków głośnikowych, bardzo delikatnych w swojej konstrukcji, częściej spotykane jako przyłącza do przewodów głośnikowych niż jako przyłącza przewodów głośnikowych. No i zaraz zerkniemy, jak urządzenie wygląda w środku. Wzmacniacz na stole, przystępujemy do demontażu górnej obudowy. Ok. Dobrze. No i jesteśmy w środku. Można zobaczyć, jak to wygląda.
To była piosenka, która bierze udział w plebiscycie na Wszechczasów.
Proszę bardzo, dwa transformatory
Głosowano
zasilające, czyli konstrukcja prawie dual mono. Tu jakieś cudeńko, jakaś przetwornica do zasilania podświetlenia. Reszta, widzę, wygląda oryginalnie. 4 kondensatory w zasilaniu, tranzystory końcowe, wszystko wygląda oryginalnie. I tu też tranzystory końcowe oryginalne. No tak, najciekawsza jest tutaj ten zasilacz.
Który służy do zasilania podświetlenia. Prawdopodobnie jakieś podświetlenie LEDowe jest zastosowane. No zobaczymy w dalszym demontażu. Trzeba będzie obejrzeć też przekaźnik module zabezpieczenia, pomierzyć kondensatory, przede wszystkim oczyścić, odkurzyć urządzenie. Teraz włączymy wzmacniacz. No przekaźnik załapał. Mam podłączony generator. Jak widać częstotliwość 1 kHz. No i zobaczymy. O, moc jest pokazywana. O, bardzo ładnie. No, wzmacniacz widzę pracuje. Amplituda jest równa 2,33, 2,30 V. Czyli potencjometr ładnie reguluje. No, trzeba będzie dokonać pomiarów kondensatorów, przeczyścić wszystkie przełączniki. Muting działa bardzo ładnie. Zobaczymy balans. Teraz balans. O, balans jest niespecjalnie umieszczony. O, jako drugie pokrętło za głośnością. Regulacja balansu jest taka dosyć problematyczna, no ale nie tym niemniej działa. No trzeba będzie sprawdzić działanie wszystkich potencjometrów, wszystkich przełączników, czyli wykonać ogólny przegląd i serwis wzmacniacza.
Pani Joanna z Warszawy?
Ciąg dalszy prac przy wzmacniaczu. Jest tutaj płytka końcówki mocy. Kondensatory elektrolityczne są już wymienione. Zdemontowałem tutaj drivery oraz potencjometr do regulacji prądu spoczynkowego.
Propozycję. Nie wiem, co pani
Potencjometr zostanie wymieniony na nowy, natomiast tranzystory i ich radiatory zostaną oczyszczone, umyte, zastosowana nowa pasta termiczna i zamontowane zostaną na swoje miejsca tutaj.
W zasadzie tam jest troszkę miejsca i jest co śpiewać.
Tak samo jest tutaj radiator z tranzystorami końcowymi, które też zostaną zdemontowane, umyte, nałożona nowa pasta termiczna i całość zostanie złożona.
Pani by obie
Ta sama operacja zostanie wykonana na drugim kanale. Drivery zostały zamontowane na swoim miejscu, nowa pasta termiczna, tak jak widać. Tak samo tutaj została wykonana operacja wymiany podwójnego tranzystora 2SA798 na protezę składającą się z dwóch tranzystorów 2SA970.
Klient, oddając sprzęt do naprawy, narzekał, że po nagrzaniu się wzmacniacz szumi, strzela bardzo głośno w głośnikach. Najczęstszą przyczyną takiego zachowania wzmacniacza jest właśnie uszkodzenie tego podwójnego tranzystora. Niestety oryginał jest niedostępny. Są albo tranzystory podrabiane, które nie działają, albo tranzystory z wylutu, które nie wiadomo ile jeszcze będą sprawne, także stosuję tego typu rozwiązanie. Płytka oczywiście została umyta, przygotowana do montażu. Potencjometr regulacji prądu spoczynkowego został wymieniony. Ja stosuję z reguły <clears throat> potencjometry firmy Picher. A tutaj mamy radiator, z którego zdemontowałem tranzystory końcowe. Całość będzie umyta, oczyszczona, wszystkie podkładki, wszystko zostanie umyte. Będą tranzystory przykręcone na nową pastą termiczną, żeby miały jak najlepsze warunki pracy. Przednia czołówka ściągnięta, podczołówka też zdemontowana, jak było widać na timelapsie. Wszystko mamy rozebrane. O, tu możemy obejrzeć podświetlenie, jakie zostało zamontowane. Diodki są zasilane tutaj przez przetwornicę, która tutaj jest. Musimy to wszystko rozebrać i wrócimy do oryginału. Moduł zabezpieczenia, moduł regulacji barwy dźwięku, wyłącznik sieciowy, przełącznik głośnikowy. Tutaj mamy wskaźniki poziomu sygnału. Zaraz je tutaj zapakuję w gąbkę, żeby się nic nie stało. Tutaj mamy z kolei też przedwzmacniacz, przełączniki wejść i tu też przełączniki, potencjometr regulacji głośności. Wszystko należy rozebrać, dostać się do każdego przełącznika i wszystko wyczyścić. Płytka regulacji <clears throat> barwy dźwięku została skończona, przełącznik został wyczyszczony, płytka została umyta, kondensatory zostały wymienione. W następnej kolejności, jak widać było na timelapsie, zająłem się płytką filtrów. Tutaj jest miejsce na potencjometr głośności. Jak widać, wzmacniacz był potraktowany płynem konserwującym. Cała płytka jest tłusta, brudna. Trzeba to wszystko umyć. Natomiast tutaj mamy przełączniki zdemontowane z tej płytki. Każdy przełącznik trzeba rozebrać, oczyścić w środku, dokładnie umyć i zakonserwować. Wszystkie przełączniki zostały wymontowane z płytki oraz rozmontowane. Jak widać, ktoś już tutaj zalał wszystkie przełączniki do pełna. Płytka też jest cała tłusta. Wszystko trzeba umyć, oczyścić, zakonserwować. Każdy przełącznik, każdy detal metalowy należy bardzo dokładnie oczyścić. Wzmacniacz został skończony, wszystkie przełączniki wyczyszczone, większość kondensatorów wymienione, zimne luty pousuwane. Zostało tylko wymienić, zamontować front panel, gałki. Jak widać, jest też zamontowany nowy przekaźnik głośnikowy. Został zastosowany przekaźnik przemysłowy firmy Finder. Proszę bardzo.